No nie wierzę. Znowu tu jestem. Dopiero co tu byłem i znowu tu jestem. No, jakoś taki jestem przejaskrawiony chyba lekko na tym moim obrazie, więc może lekko ściemnię, ale mogę powiedzieć dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O poranku 5:55 wybiła właśnie przed chwilą i możemy zaczynać kolejne wydanie po raz 1879 klubu 555, jak zwykle. Mam nadzieję, że trochę jeszcze potrwa. Ale póki co nie skupiajmy się na tym, bo przecież trzeba dobrze zacząć dzień. Mam nadzieję, że przybiłeś sobie już piątkę przed lustrem i powiedziałeś do siebie naprawdę miłe słowa, bo dzięki temu dobrze zaczniemy. 255 dzień dzisiaj. 37 tydzień nam upływa. 255. Może to coś znaczy? Któż to wie? I co dalej? Co dalej? Dzień Brukarza, Święto Wojsk Lądowych i Dzień Narodów Zjednoczonych dla współpracy Południe-Południe. No, niech i tak będzie. Do końca roku zostało nam 110 dni, czyli to jest 2 razy 55. <laughs> No, 2 razy 55 dni do końca roku, czyli możemy wykorzystać to tak, podzielić to na dwie części i wykorzystać te 110 dni. 19 września zaczynamy webinarem planowanie Twojego najlepszego roku, mojego zresztą też, <laughs> ale to dopiero 19 września. Mam nadzieję, że weźmiesz, liczę na to, że weźmiesz udział w tym wielkim wyzwaniu. Dzień potrwa dzisiaj 12 godzin 56 minut, czyli jest dłuższy od najkrótszego o 5 godzin i 14 minut. Los, to jest takie właśnie cytat na dzisiaj mojego ulubionego anonima.
To właściwie jest taki proaktywny. Los jest tym, co nam się przydarza. Wolność jest tym, co z tym zrobimy. Wow! I genialne jest to zdanie. Po prostu jest genialne. Los jest tym, co nam się przydarza. I na to często nie mamy wpływu. Natomiast wolność to jest to, co z tym robimy i na to mamy pełny, absolutnie pełny wpływ. Do końca lata zostało nam raptem 10 dni, do końca astronomicznego lata, a dopiero co lato się zaczynało. No niesamowite, jak to przeleciało szybko. Ale nie, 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 czy ja narzekam? Nie no, skąd, co pan? 5:58, 40 sekund, Paweł Bobin. Pamiętajmy o tym, że mamy taką stronę, na której można założyć sobie konto i uwaga, przez sam fakt logowania się oznaczasz obecność i możesz wypracować sobie samodyscyplinę, a tak jak wczoraj powiedziałem, wytrwaj na początku 7 dni, a potem może 30, albo 55, albo 91, albo może 555. Ta decyzja należy do ciebie, ale dzisiaj będę o tym mówił, jaki to może mieć wpływ na twoje życie. A może mieć bardzo konkretny. 22 września zaproszę na Zooma, żeby powiedzieć wszystkim tym, którzy są nowi, że czym w ogóle klub jest i bo nie będę każdego dnia powtarzał przecież, co to jest klub 555. Paweł Bobin jest z nami. Czemu ja mam tutaj dwie? Nie, nie Paweł Bobin, tylko Jarek Gapski, a jest z nami od 23 maja 2019 roku, tylko czemu ja mam tu na dwa nazwiska? Nie, Paweł Bobin jednak. Paweł Bobin, dobra, przepraszam. Intro, bo już zaczynamy, a zaraz powiem, kto to jest Jarek Gapski. Rzucam ci wyzwanie. Bądź ze mną 91 dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty?
No pewnie, że się napijesz ze mną herbaty o poranku. Szczególnie ci, którzy są dzisiaj pierwszy raz, być może po kawce wczorajszej z Gosią Ome, a może po szkole wygranych w Krakowie, a może po spotkaniu w Sheffield, a może po bajkę to Polska, nie wiem, ale całkiem sporo ostatnio miałem pięknych spotkań, więc jeżeli jesteś tutaj ze mną dzisiaj, to witam cię bardzo serdecznie w naszym gronie. I napij się ze mną herbaty o poranku, albo może masz inny pomysł na to, czego się tam jeszcze możesz napić. Ja mam akurat herbatę, mieszankę miętowej z hibiskusem o poranku. Właśnie, i ten Paweł Bobin prawidłowo wytypował liczbę osób, które się zalogowały. Natomiast Jarek Gapski <laughs> napisał wczoraj na czacie: Fryderyk, twoje wystąpienie w Krakowie to jak pierwsze lądowanie człowieka na Księżycu. Zrobiłeś mi dzień po prostu. Zrobiłeś mi wczoraj dzień, jak zobaczyłem ten komentarz, po prostu mega. Dziękuję ci. Dziękuję ci z całego serca. Tak jak powiedziałem ostatnio, zostań nie ty, <laughs> Jarek, ale wszyscy, którzy dołączyli do nas wczoraj albo dzisiaj, po prostu zostań 7 dni. 7 dni z rzędu. Wypróbuj, co się stanie, ale pod warunkiem oczywiście, że zaczniesz pewne rzeczy robić, o których tutaj mówimy, co się stanie w twoim życiu, jeżeli zaczniesz bywać z klubem 555. No dobra, nie mam dzisiaj informacji na temat tego. O, Ewa Popławska, dzień dobry, ja po kawce po raz pierwszy. No bardzo serdecznie cieszę się, bardzo się cieszę mocno z tego powodu, że jesteś tutaj z nami. Nie wiem, kto ma dzisiaj urodziny. O, Joanna Śliwowska też pierwszy dzień w klubie. No to piszcie dalej, proszę. Skąd tutaj się pojawiliście, ale bardzo, bardzo mi miło, że jesteście ze mną. Dzwonek miał być. Zaczynamy siłownię umysłu. Halo. Nie wiem, kto ma dzisiaj urodziny, więc nie będę śpiewał Happy Birthday, ale zadałem pytanie, ponieważ dzisiejszy klub, będę mówił o tym, zresztą napisałem to w zapowiedzi, może przypomnijmy sobie tylko krótko. Oj, dzisiaj chyba jestem trochę niezorganizowany, bo się wczytałem w komentarze, których było naprawdę, naprawdę dużo. Będziemy dzisiaj mówili na temat tworzenia proaktywnego życia. I to ktoś powie, fajnie, Fryderyk, łatwo powiedzieć, od czego mam zacząć, żeby odnieść sukces. Jest na to pewna metoda, o której prawie wszyscy wiedzą, a mało kto z niej korzysta. I skąd to wiem? Bo już zdążyłem poznać klubowiczów i wszystkich tych, którzy podchodzą do rozwoju osobistego w jakiś tam sposób, ale o tym będę mówił za chwilę. Zadałem jednak pytanie, Na czacie, w ankiecie, tylko teraz sobie powyłączam wszystko, co trzeba, zadałem pytanie. Czy wiesz tak naprawdę, czego oczekujesz od życia za 10 lat? Czy masz dokładny obraz, co ma być? Miałem dopisać jeszcze tego, co ma być, ale już mi się nie zmieściło. I uwaga, bardzo precyzyjnie ma obraz tego, co ma być w ich życiu, ma 21% ankietowanych. Raczej mam mgliste wyobrażenie 62%, za długi okres dla mnie 11% i wreszcie nie myślę o tym w ogóle 6%. Moi drodzy, tylko to, co w naszej głowie się pojawia, dostaje prawdziwą szansę na to, żeby się zrealizowało, ponieważ wszystko na tym świecie zazwyczaj powstaje 3 razy. Nie wiem, czy zauważyliście. Na przykład taki piękny dzwoneczek, który trzymam, ktoś go musiał wymyślić, że taki właśnie będzie, w tym kształcie, z takiego materiału. Później trzeba było zrobić do tego projekt, plan i wreszcie zrobić to. Podobnie jest z naszym życiem, że jeżeli chcemy, żeby ono przybrało konkretny kierunek, to muszę wiedzieć, w którym kierunku ma to być. Nie ma innego wyjścia. I niestety, uwaga, tylko 21% bardzo precyzyjnie wie, ankietowanych, bardzo precyzyjnie wie, w którym kierunku mają pójść, co ma jeszcze w ich życiu nastąpić za 10 lat, a może za 20, a może za 30. Czy to jest gwarancja tego, że tak będzie? To nie jest gwarancja. Dajemy sobie szansę. Jeżeli nie mamy wyobrażenia na temat tego, co ma być, to będziemy dryfować. Napisałem, tak jak powiedziałem to w zapowiedzi, że chcę ci dzisiaj powiedzieć o pewnym zjawisku i o tym będę mówił za chwilę, o pewnym zjawisku, które daje ci w zasadzie ogromne prawdopodobieństwo, jeśli nie powiedzieć by gwarancję tego, że dojdziesz do miejsc, do których chcesz dojść. Ale zanim do tego przejdę, to chciałbym tylko zacytować kilka komentarzy pięknych, które daliście do zapowiedzi. I Dobrosława Gazicka napisała coś, co to jest zdanie z książki Stephena Coveya, chyba to jest z Siedmiu Nawyków. Ludzie proaktywni mają własną pogodę. Dla nich nie ma znaczenia, czy pada śnieg, czy jest upał. Oni są napędzani przez wartości. Chyba Ostatnio za dużo razy już o tym mówię, ale chyba trzeba. Czy trzeba wiedzieć? Tak naprawdę trzeba po prostu wiedzieć. Po pierwsze, co jest dla ciebie ważne w życiu? Jakie masz wartości? Czym się kierujesz? A po drugie, wyznaczyć kierunek, gdzie chcesz być. I Tomek Szarek napisał pięknie. Smutne jest to, że ludzie są biedni, bo jeszcze nie zdecydowali, by być bogatymi. Mają nadwagę i są niewysportowani, bo nie zdecydowali jeszcze, by być szczupłymi i sprawnymi fizycznie. Nieefektywnie marnują czas, bo nie zdecydowali jeszcze, by być dużo bardziej produktywnymi we wszystkim, co robią. Brian Tracy powiedział tak mądre zdanie. No właśnie, to jest takie mega proaktywne, prawda? Smutne jest to, że ludzie tego w ogóle nie wiedzą, że trzeba zdecydować i zrobić coś bardzo ważnego, o czym zaraz ci powiem. To jest tak naprawdę proste, chociaż wcale nie jest takie łatwe. Salidas napisała: życie proaktywne przypomina odkrywanie nieznanego wszechświata. To jak badacz, który wyrusza w przestrzeń kosmiczną, zdobywając nieustannie nowe terytoria. To jak oddech, który napełnia płuca energią i życiem, dając siłę do pokonywania przeciwności. To także jak wdzięczność, która jest źródłem radości i inspiracji. Prowadząc życie proaktywne, odkrywasz nowe horyzonty. Eksplorujesz granice swoich możliwości i czerpiesz pełnię z każdej chwili. To jak odkrywcza podróż pełna niespodzianek i odkryć, która sprawia, że każdy dzień jest przygodą. Bardzo mi się podoba to, co napisała Ola Woźniak. Szansa nie uprzedza nas, że niebawem przyjdzie. Najczęściej skrada się cichutko i czeka, czy ją wykorzystamy, cytując Isabel Mauro. Ale szansę jesteś w stanie dostrzec tylko wtedy, kiedy znasz kierunek. Nie wiem, czy o tym wiesz, ale kiedy układasz z puzli ogromny obraz, to pasujący puzzle możesz wiedzieć, który to jest, tylko widząc obraz, który układasz. Prawda? Napisz mi w komentarzu, czy wiesz, o co mi chodzi. Że możesz dobrać właściwy puzzle tylko wtedy, czyli szansę, kiedy wiesz, w którym kierunku zmierzasz i jaki obraz układasz.
Sylwia Mieczkowska. Człowiek to znacznie więcej niż tylko fizyczność, czy tylko prawa fizyki. Człowiek może się zatrzymać, następnie najpierw zainstalować, a potem wciskać, kiedy tylko potrzebuje, guzik stop. I to się nazywa proaktywność. Proaktywność to także przejęcie kontroli, kreowanie obecnej chwili, bez wracania i rozpamiętywania tego, co było i co jest, i tego, co nie jest zależne od naszych możliwości. Piękny cytat jeszcze, komentarz zrobiła i Monika Krok, i Gosia Pachlita-Powalska. Ale już nie mam na to wystarczającej ilości czasu. Jeżeli chcę ci dzisiaj powiedzieć o bardzo prostym kroku, który trzeba wykonać, żeby nadać kierunek swojemu życiu. I o tym ci zaraz powiem, ale najpierw oczywiście co? Historia. Historię gdzieś tam znalazłem kiedyś, wysłała mi ją Monika Król i ją gdzieś tam zapisałem. Monika Król z Chicago. I chciałbym dzisiaj właśnie do tej historii wrócić, którą otrzymałem dosyć dawno już. Historia nazywa się Oświecony żółw. <laughs> Tak fajnie to brzmi. Żółw, który jest oświecony. Najbardziej żałuję tego, że kiedy prowadzę klub, nie mogę zerkać za każdym razem na komentarze, które mi piszecie, a dużo się tu dzieje. Naprawdę dużo. Jest muzyczka, Cornelio. Jest, jest. Oświecony żółw. Na wielkiej i niezwykle pięknej plaży spotkało się raz trzech wielkich mistrzów wraz ze wszystkimi swoimi uczniami i dyskutowali na wiele tematów, poruszając tajemnice ludzkiej psychiki i natury. Zawsze na koniec dyskusji jeden z uczniów miał jeszcze po kilka pytań do każdego z mistrzów. Kiedy po kilku dniach spotkanie dobiegło końca, najstarszy ze światłych nauczycieli zwrócił się do poszukującego odpowiedzi na swoje pytania ciekawskiego ucznia tymi słowami. Popatrz, oto żółw, który od kilkuset lat przybywa na tę plażę. Jest bardzo wiekowy i bardzo mądry. Zadawaj mu codziennie pytania, kiedy on ci odpowie, doznasz oświecenia. Uczeń podekscytowany powrócił na plażę o wschodzie słońca, zadając wiele pytań żółwiowi, na co ten nic mu nie odpowiedział. Uczeń siedział przez cały dzień do wieczora, zadając żółwiowi wiele różnych pytań, które ten zbywał milczeniem. Uczeń był uparty, wrócił następnego dnia i następnego, aż 42 dnia usnął zmęczony obok żółwia. To właśnie wtedy przyśnił mu się sen, w którym świętobliwy żółw w szacie mędrca zadał mu pytanie.
Dlaczego tak mnie niepokoisz swoimi wątpliwościami? Przychodzę codziennie, odparł młody, zadając ci, świętobliwy żółwiu, pytania, by doznać oświecenia, na które ty nie odpowiadasz, odpowiedział uczeń. Dlaczego tak mnie niepokoisz swoimi wątpliwościami? Jak widzę, nie rozumiesz, że już ci odpowiedziałem. Jak to? Jak to? Ja niczego nie słyszałem. Widocznie zagłuszyłeś swoimi pytaniami i wątpliwościami odpowiedzi, które są i zawsze były w twoim sercu. To właśnie wtedy uczeń pojął, że wiedza to nie wszystko, że na pewną wiedzę trzeba się otworzyć i przyjąć ją do serca, by pozbyć się wątpliwości. Prawdziwa wiedza o istocie życia i natury jest dookoła nas. Mocno związana i oparta o nas samych, nasze wnętrze. Nie da się jej zdobyć inaczej, jak przez studiowanie siebie samego. Teraz po wielu latach, kiedy ten trochę zbyt ciekawy uczeń stał się dla wielu otaczających go ludzi prawdziwym mistrzem i mędrcem, zawsze kiedy przechodzi po plaży obok wielkiego, sędziwego żółwia, uśmiecha się w duszy i oddaje mu pokłon za nauki, które wskazały mu drogę do oświecenia, gdyż to właśnie wtedy zrozumiał, że na niektóre prawdy musi się jeszcze poczekać i tylko cierpliwość może sprawić, że znajdzie się na nie odpowiedzi. Historię napisał Marek Kopacz, nie znam go, ale fajna historia o sędziwym żółwiu, która mówi o tym, że trzeba odpowiedzi szukać w sobie samym. Żeby tę odpowiedź w sobie samym znaleźć, trzeba się w siebie wsłuchać. Trzeba siebie docenić, pokochać. Trzeba zacząć myśleć kategorią, co ma jeszcze w moim życiu nastąpić, żebym prowadził spełnione, mądre, bogate, szczęśliwe, zdrowe, długie życie. To właśnie dlatego warto zadać sobie pytanie, co ma jeszcze być w moim życiu? A ta tajemnica, o której chcę ci dzisiaj powiedzieć, jest banalna. I wiem, że być może powiesz, Fryderyk, nie odkryłeś Ameryki, ani nie wynalazłeś prochu. Otóż trzeba zacząć wypracowywać nawyki, które doprowadzą cię do celu. Zadaj sobie pytanie, czy nawyki, które dzisiaj masz, doprowadzą cię do twoich celów. Mózg automatyzuje nawet do 80-90% naszych zachowań. Twoim zadaniem jest dzisiaj sprawdzić i wypisać, obserwować się dzisiaj przez cały dzień i sprawdzić, jakie masz nawyki. Co tak naprawdę odruchowo robisz, bo zdefiniujmy sobie, czym jest nawyk. Nawyk, o nawykach mówimy od początku klubu. Nawyk jest zachowaniem powtórzonym wystarczającą liczbę razy, by stało się odruchowe. Czyli jakie czynności robisz odruchowo, na przykład kiedy skończy się klub, albo co robisz, kiedy wstajesz, czy sięgasz najpierw po telefon, czy najpierw może medytujesz, a może robisz jakieś ćwiczenia. Co zrobisz odruchowo dzisiaj? Po zakończeniu klubu, kiedy przestaniesz mnie słuchać, co zrobisz wtedy? Jeżeli chcesz tak naprawdę osiągać to, co powiedziałem, czyli długie, mądre, bogate, zdrowe, spełnione i szczęśliwe życie, będzie ci trudno to zrobić za pomocą świadomego umysłu. Po prostu stoisz przed wyzwaniem, żeby wypracować właściwe nawyki. Nawyk jest zachowaniem, które jest wystarczającą liczbę razy powtórzone, by stało się odruchowe. Wykorzystaj tę cechę mózgu. W przypadku każdego cyklicznie powtarzającego się zachowania mózg zaczyna automatyzować ten proces. W pewnym momencie, kiedy powtórzysz to wystarczającą liczbę razy, mózg uważa, że jest to dla ciebie ważne i zacznie robić to automatycznie. Są ludzie, którzy uważają, że nasze nawyki, czyli pewna automatyzacja może ograniczyć twoją wolność. Tymczasem nawyki są największym źródłem wolności w twoim życiu. Jeżeli właściwe nawyki wypracujesz, będziesz do celów dochodzić automatycznie. Czyż nie pięknie to brzmi? Prawda? Będziesz swoje cele realizować automatycznie, jeżeli wypracujesz odpowiednie nawyki. To było dzisiaj nawet jako cytat w kalendarzu. Los jest tym, co nam się przydarza, wolność jest tym, co z tym robimy. Jeżeli teraz, uwaga, znasz kierunek, w którym zmierzasz, Na przykład chcesz osiągnąć, dzisiaj jestem nudny z tym, długie, mądre, bogate, zdrowe, szczęśliwe i spełnione życie, to zastanów się, które nawyki cię do tego doprowadzą. Myślę, że jeżeli wiesz, co ma być w twoim życiu za 10, 15, 20 lat, to kiedy już wiesz, to jest to dosyć proste, jakby wiedzieć, które czynności cię do tego doprowadzą. Prawda? Napisz mi teraz w komentarzu, czy dobrze to wytłumaczyłem. Jeżeli wiem, gdzie chcę być, to jest to w zasadzie proste wyznaczyć działania i czynności, które mnie do tego prowadzą, prawda czy nie? Tak? Więc teraz, jeżeli wypiszesz sobie wszystkie czynności, które cię prowadzą do tego celu, to zrób z tego nawyki, prawda? Więc żeby zrobić z tego nawyk, trzeba daną czynność, i to jest właśnie to, co jest proste, ale wcale nie jest łatwe, trzeba daną czynność powtórzyć wystarczającą liczbę razy, żeby mózg to zautomatyzował. I to może być naprawdę dużo razy i to wymaga ogromnej samodyscypliny. Ale kiedy będziesz w klubie przez na przykład 91 dni i poznasz wszystkie nawyki w klubie, czyli wszystkie 13 nawyków ludzi sukcesu, to one ci, i zaczniesz je wdrażać, to one ci pomogą we wszystkim, żeby osiągnąć długie, mądre, bogate, szczęśliwe, spełnione życie. A to jest tak naprawdę moja misja, żeby cię przekonać do tego. I przekonuję ciebie, właśnie ciebie. Teraz jak mnie widzisz, to skup się. Chcę, żebyś prowadził piękne i osiągnął piękne, mądre, długie, bogate, szczęśliwe i spełnione życie, prawda? Czy to jest dla ciebie ważne? To zrób to, o czym powiedziałem. Wyznacz działania, które cię prowadzą do takiego życia i zacznij krok po kroku, step by step, robić z tego nawyki. To takie proaktywne. Działasz wtedy w strefie swojego wpływu w 100%. Nie zwracasz uwagi na to, co ci mówią ludzie. Robisz to, co jest dla ciebie ważne. Prawda? Zatem nie zwlekaj i zrób dzisiaj na zadanie domowe. To właśnie. Nawet jeśli, Julita, masz 55 lat, być może przed tobą jest następne 30, 40. Nie warto? Przypomnij sobie, 30 lat temu miałaś 25. To było dosyć dawno, prawda? To szmat czasu. Dzisiaj szansa na to, że przeżyjesz 85 lat, jest ogromna, więc nie zmarnuj tej szansy. Tylko wymyśl sobie, co ma być jeszcze. Ok?
Dobra. Moi drodzy, jest godzina 6:22 i w zasadzie zbliżamy się do końca naszego dzisiejszego spotkania. Może dzisiaj nie będzie piosenki klubowej, a puścimy sobie dzisiaj Lucky Day. Niech będzie trochę inaczej. Niech będzie po prostu tak jak dawniej, kiedy jeszcze piosenki nie było. Zacznij proszę robić rzeczy, których do tej pory nie robiłeś, żeby osiągnąć coś, czego do tej pory nie osiągnąłeś. To takie proste, prawda? To takie proste. Wymyśl proszę, co ma być. Przeznacz na to swój czas, a potem wymyśl wszystkie działania, które do tego doprowadzą i zrób z tego nawyki. To trochę może potrwać, nawet parę lat, ale prawdziwe zmiany potrzebują czasu. Dziękuję Ci za dzisiaj. Pamiętaj o tym, że mamy jedno życie. Jeżeli je dobrze przeżyjemy, to w zupełności wystarczy. Pamiętaj, że 19 września mamy webinar, którym będę Cię zapraszał do wielkiego wyzwania Twój najlepszy rok. Pamiętaj o tym, żeby dać kciuka, zasubskrybuj proszę. Właśnie, jeżeli jesteś nowy, zasubskrybuj proszę YouTube'a i obserwuj mnie na Instagramie, bo tam się też dzieje dużo i będzie dzisiaj jeszcze wieczorem piękne spotkanie Pitucitu, gdzie będziemy mówili na temat tego, jak być dobrym człowiekiem właśnie na Instagramie. Zapraszam Cię, jeżeli możesz, to po prostu zacznij mnie obserwować i tam będzie dzisiaj piękna rozmowa wieczorem o godzinie 19. Trzymaj się, do jutra. Robimy... Nie, jutro będzie Magda. Ja będę ponownie pojutrze. Do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć, cześć, cześć. Widzimy się w czwartek. Rób z życia arcydzieło. Koniecznie.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.